Cześć, z tej strony Mikołaj. Witam Was serdecznie w ten iście słoneczny dzień, który jest dosłownie idealny na film z testem okularów. Ja zapraszam Was na materiał, gdzie pokażę Wam kilka modeli Uvexa z kolekcji na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Lecimy! Do naszej redakcji trafiły cztery pary okularów Uvexa z bieżącej kolekcji. Na moim nosie widzicie model Pace Stage V. V to jest skrót od Variomatic, a Variomatic z kolei oznacza w Uvexie po prostu okulary z soczewkami fotochromowymi. Kolejny model to model Pace Perform C V. Z kolei C V to jest skrót od Color Vision, a Color Vision to jest specjalna szyba, gdzie mamy powłokę lustrzaną. Tutaj akurat jest różowe lustro, kategoria trzecia, czyli mocno przyciemnione okulary na słoneczne dni. Zresztą bardzo ciekawe soczewki, o tym będę mówił w dalszej części mojego testu. Następne okulary, które Wam pokażę, to model Pace Stage S C V z żółtym lustrem. I to Wam pokazuję bardziej jako ciekawostkę, bo jest to identyczna oprawka i jakby w ogóle model okularów, kształt i tak dalej do tych, co mam na twarzy. Natomiast to S w nazwie, przypomnę, Stage S C V, oznacza po prostu mniejszy rozmiar, czyli jest klasyczny duży rozmiar okularów oraz mniejszy właśnie S od small. Zobaczcie, jaka różnica, o co tutaj w ogóle chodzi Uvexowi. Myślę, że to jest cenne, żeby to wiedzieć, że w kolekcji Uvexa właśnie dużo modeli występuje w wersji normalnej, większej i właśnie pomniejszonej, dlatego że pamiętajcie, wiele osób ma mniejsze głowy albo po prostu są to osoby jeszcze niepełnoletnie i wtedy no jest często kłopot, kiedy zakładamy okulary i one zajmują pół twarzy, gdzieś tam kontaktują się z kaskiem, to przeszkadza podczas jazdy, jest niestabilne, więc myślę, że warto o tym wspomnieć, że właśnie w kolekcji Uvexa są też modele mniejsze S. To jest w ogóle fajne porównanie, pokażę Wam jedno obok drugiego, jak to wygląda. Myślę, że ta różnica w rozmiarze jest ogromna. To jest trzeci model, który chciałem Wam pokazać, natomiast czwarty model, pozwólcie tylko, że sobie założę te pierwotne okulary na twarz, to jest model Uvex Sportstyle dwa trzy sześć. Okulary, które zresztą mieliśmy okazję już testować w tamtym roku. Pamiętam, że na wiosnę też kilka par okularów Uvexa używałem i właśnie między innymi te, tylko że z szybą w lustrze z innym kolorem. Pamiętam, że też była podobna bardzo szyba, natomiast miała lustro, inną powłokę lustrzaną, inny kolor tej powłoki lustrzanej. Miałem z tych okularów bardzo dobre wspomnienia, bardzo fajnie mi się w nich jeździło. Szczególnie pamiętam, że fajne było to, że one są bardzo wszechstronne, dlatego że tutaj w tej paczce, tak jak widzicie, mamy etui i dwa komplety szkieł. Jedne szkła to są e, szkła po prostu e, Supravision Mirror, czyli to jest takie szkło, które ma powłokę przeciw parowaniu, bez żadnych dodatkowych jakichś atrakcji, ale właśnie lustrzana e, powłoka, kategoria druga, czyli nie super przyciemniona, ale też niejasna. Ale pamiętam, że właśnie na takie wiosenne jakieś jazdy, kiedy było sporo dni takich, gdzie były chmury, e, trochę słońca, takie zmienne warunki, to ta kategoria druga bardzo mi wtedy pasowała. Mam z tych okularów doskonałe wspomnienia, ale nie będę Wam dzisiaj o nich mówił, no bo po prostu testowałem je rok temu, więc nie ma sensu się powtarzać, także dla chętnych Odnośnie modelu Sportstyle dwieście trzydzieści sześć zachęcam Was do wejścia w link, który znajduje się w prawym górnym rogu Waszych monitorów. Tam znajdziecie obszerny test tych okularów, który właśnie realizowałem w roku ubiegłym, a ja zajmę się tymi modelami, które pokazałem Wam na początku, czyli właśnie fotochromami, które znajdują się na mojej twarzy oraz modelem Pace Perform C V, który też jest bardzo interesujący i na nich dwóch dzisiaj się skupię, o nich będzie cały ten test. Zaczniemy od Uvexów Pace Stage V, czyli od fotochromów, które ogarniają światło o kategorii od jeden do trzy. I tutaj dokładnie producent podaje zakres transmisji światła od siedemdziesięciu jeden procent do szesnastu procent. szesnaście procent to jest już praktycznie ciemna soczewka, taka, która spokojnie nadaje się do jazdy w słoneczne dni. Natomiast siedemdziesiąt jeden procent to nie jest tak rozjaśniona soczewka, jakbyście chcieli na przykład taki mega pochmurny dzień albo jakąś burzę, czy podczas jazdy w nocy. Ale podczas moich testowych jazd teraz w marcu uważam, że naprawdę i się, mówię oczywiście o lesie iglastym, bo liściasty jeszcze na razie jest bardzo <laughs> przejrzysty, jak zresztą widać tutaj po drzewach. Natomiast i w lesie, i gdzieś tam, kiedy są dni bardzo pochmurne, to to rozjaśnienie, jakie już te okulary oferują, jest wystarczające. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że generalnie jestem pod wrażeniem tych okularów. One naprawdę, i zarówno jeżeli chodzi o soczewkę, i jeżeli chodzi o to, jaka jest oprawka, zrobiły na mnie duże wrażenie. Są to bardzo fajne okulary i na to składa się tak naprawdę kilka rzeczy. Przede wszystkim zobaczcie, jaka tutaj jest duża szyba. To pole widzenia, jakie ona oferuje, jest naprawdę ogromne. I dla mnie to jest super, że też nie ma ramek. Kiedy się odwracam do tyłu albo kiedy spoglądam kątowo w dół, wiadomo, no kiedy się jedzie na rowerze, czy w terenie, czy na szosie, w jakiejś grupce, często potrzebujemy spojrzeć gdzieś na bok, no to brak ramki super poprawia jakby jakość tego patrzenia, szczególnie kiedy na przykład jeździmy na szosie i jeszcze spoglądamy do tyłu, czy jakieś auto nas nie wyprzedza, no to to brak rameczki. Sami dobrze pewnie wiecie, jeżeli mieliście okazję okularów takich używać, że to jest ogromna, ogromna różnica. Dodatkowo jakość tutaj optyki jest też fajna. Wszystkie te spojrzenia właśnie na boki, pod takimi dziwnymi kątami, tam nie ma jakichś zakrzywień, nie ma jakichś zniekształceń. Obraz jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Tak jak powiedziałem, jestem pod wrażeniem i tego nie kryję, bo w tych okularach mi się naprawdę świetnie jeździło. Jeżeli chodzi o regulację, są to bardzo proste okulary. Mamy regulowany nosek i elastyczne zauszniki, które automatycznie jakby dostosowują się do naszego kształtu głowy. I tak jak powiedziałem, te okulary występują w dwóch wielkościach oprawek i szkieł. Ja mam tą większą teraz na sobie, ale są też eski mniejsze. Te większe, mimo że ja mam małą głowę, mam głowę o obwodzie pięćdziesiąt pięć centymetrów, czasami pięćdziesiąt sześć, w zależności jaką mam fryzurę, <laughs> naprawdę były dla mnie bardzo stabilne. I w ogóle to jest w tych okularach świetne, że nie dość, że mamy fotochrom, czyli właściwie obsługujemy każdy, każde warunki oświetleniowe, to dodatkowo jest pełna stabilność, bardzo prosta taka intuicyjne ustawienie, bo tylko musimy sobie ustawić ten nosek i dla mnie te okulary to jest takie Z Z. Zakładasz, zapominasz. Kiedyś się mówiło zakuć, dać, zapomnieć, to ja mówię, że te okulary to jest Z Z. Zakładasz, zapominasz, jeden model na wszystko, ze świetną optyką, dla mnie naprawdę bomba. Jeszcze jedno, co mi się tutaj podoba, to Pamiętajcie, że generalnie okulary Uvexa, wszystkie te, nie wiem czy wszystkie modele, ale wszystkie droższe modele mają tą powłokę SupraVision, czyli powłokę, która zapobiega parowaniu. I być może ta powłoka lepiej też odprowadza krople wody ze szkieł, dlatego że ja zauważyłem, że kiedy się pociłem mocno na M T B, kiedy jeździłem po takich trasach, gdzie były małe prędkości, była duża intensywność jazdy, i pot kapał mi na, tutaj na soczewkę właśnie od wewnętrznej strony, no to kiedy on spływał, a wiadomo, pot jest jednak taki tłusty, mamy na sobie jakieś czasami pasty na włosach i tak dalej, generalnie no człowiek nie jest, to nie jest woda, tak, pot zawsze jest brudny, więc ta powłoka, która jest na okularach, odprowadzała ten pot w taki sposób, że kiedy on spłynął i wysechł, to właściwie nie pogarszała mi się wizja. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że okulary są nowe, czy kwestia tego, że po prostu to tak fajnie działa, ale naprawdę jestem pod wrażeniem, jeździło mi się w nich świetnie. I, I co jeszcze dla mnie jest ważne, dużo jest okularów, które mam okazję testować, które są fajne, ale są fajne krótko, bo ta konstrukcja z tworzywa plastikowego szybko podlega degradacji. Okulary często po pół roku użytkowania w moim przypadku stają się takie jakby wygniecione, łatwo podlegają gdzieś tam obsuwaniu się, stają się o wiele mniej sztywne, też często się rozkręcają tutaj na łączeniu, gdzie jest ten zawias, gdzie się okulary składają. I tutaj chciałem powiedzieć, że tego oczywiście nie wiem, tak, bo jeżdżę w nich no, około miesiąca, ale one tak w rękach sprawiają wrażenie naprawdę dopracowanych, jeżeli chodzi o materiał. Ta jakość wykonania wydaje mi się, że jest dobra. No, za tym też idzie cena, bo osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych cena taka wyjściowa, detaliczna, sugerowana przez dystrybutora, no to nie jest mało. Z drugiej strony jest to na takim poziomie, bym powiedział, normalnym, jak na okulary, które mają naprawdę fajną konstrukcję i bardzo dobrej jakości optykę. I na tym stawiam kropkę. Świetne, świetne szkła, jeszcze nowoczesne, duże, no dla mnie, dla mnie fajne okulary. Teraz czas na drugi model, czyli na okulary Uvex Pace Perform C V. To jest typowe szkło, typowa soczewka kategorii trzeciej na mocne światło, na takie dni jak dzisiaj, kiedy świeci bardzo mocne słońce, kiedy mamy niebieskie niebo, pełna przejrzystość powietrza. Po prostu te uderzenia promieni słonecznych są bardzo intensywne, czternaście procent transmisji światła, także no klasyka, jeżeli chodzi o tego typu produkty, ale tak jak powiedziałem na wstępie, mamy tutaj bardzo ciekawą soczewkę Color Vision. To jest różowe lustro, bo ten Color Vision, co jest ważne, występuje w różnych kolorach. Są różowe, żółte, nie wiem, chyba jakieś niebieskie, ja już nie pamiętam, nie jestem też, <laughs> wiecie, znawcą całej tej kolekcji, ale tych opcji koloru lustra jest bardzo wiele, a pamiętajcie, że zawsze ten kolor lustrzanej powłoki też wpływa na to, między jakimi kolorami jest lepszy kontrast podczas jazdy. Trochę skomplikowane, ale faktycznie tak to działa. Tutaj mam różowe lustro i ono naprawdę dobrze podnosi kontrast między różnymi elementami. Powiedzmy, kiedy jedziemy w terenie i na przykład mamy zieloną trawę, jakiś mech, do tego wystające z tego korzenia jakieś kamienie, to naprawdę podbicie kontrastu i właśnie poprawienie tego widzenia, rozróżnienia kształtów pomiędzy tymi elementami nawierzchni, o których mówię, jest bardzo wyraźne. Naprawdę ta technologia Color Vision jest odczuwalna, ona dobrze działa.
Rok temu, kiedy testowałem ten model Sportstyle dwa trzy sześć, tam były też lustrzane soczewki, ale właśnie bez Color Vision i one dawały taki efekt podniesienia, podbicia kontrastu, ale nie tak duży jak Color Vision. Color Vision daje taki efekt dużo mocniejszego nasycenia kolorów. Widzisz jakby te barwy takie bardziej e, lepiej pokolorowane, bardziej pełne są te kolory, takie bardziej właśnie, bym powiedział, radosne, może tak nawet to odebrać, ale nie jest to przesadzone. To nie jest tak, że ta powłoka i cała ta technologia sprawia, że oczy są zmęczone tym, że widzisz nienaturalnie. I to jest bardzo ważne, że ta optyka właśnie pokazuje Ci tym, że jest na wysokim poziomie, że nie męczysz w ogóle się podczas jazdy. Te oczy się nie męczą tym, że mają troszeczkę nienaturalny ten, ten, tą kolorystykę, a właśnie wręcz się odciążają tym, że lepiej widzisz, że masz lepszą jakby koncentrację na zjeździe, bo widzisz lepiej kształty, widzisz lepiej, po czym jedziesz, jaka jest nawierzchnia. I ja uważam, że na takie właśnie dni, kiedy jest mocne słońce, no to to jest bardzo fajne rozwiązanie. Ja wolę właśnie takie lustrzanki niż klasyczne czarne, mocno przyciemnione szkła, bo po prostu lepiej mi się jeździ, lepiej widzę ten teren i tak jak powiedziałem, w tym modelu ta optyka jest na wysokim poziomie. Te okulary są też bardziej lekkie i elastyczne niż te, które pokazywałem Wam wcześniej. One ważą dwadzieścia pięć gramów całość versus trzydzieści gramów tamte i to niby jest tylko pięć gramów różnicy, chociaż procentowo to jest dużo. Ale czuć to, kiedy je zakładamy, że one są jakieś takie lżejsze, może też ten rozkład masy jest inny, ale ewidentnie czujemy, że zakładamy na siebie taki no, bardziej zwiewny model i tak po prostu jest. Jeżeli chodzi o regulację, elastyczny nosek tak samo jak tam, który oczywiście możemy sobie naginać i modelować do kształtu naszego nosa, i elastyczne zauszniki, które automatycznie dopasowują się do kształtu naszej głowy. Brak ramek, nieco mniejsze szkła, ale też z dużym polem widzenia. Nie mam takiego efektu, że czuję, że mi się kończy szkło, a i tutaj wychodzi mi teraz już teren bez okularów. One jakby soczewki całkowicie pokrywają całe moje pole widzenia, także ponownie naprawdę bardzo e, fajne, fajne okulary, które mają dobre widzenie kątowe, nie zniekształcają, nie męczą wzroku, topowa optyka i to, co powiedziałem wcześniej, e, ogólnie okulary Uvexa mnie zaskoczyły tą jakością. Naprawdę dobre oprawki, stabilne. Ponownie model, który zakładam na siebie raz, kiedy wychodzę na rower, jadę na trzy godziny na gravela, jeżdżę po nierównościach i nie mam takiego efektu, że muszę co jakiś czas okulary poprawiać, bo one mi się zsuwają gdzieś tam na dół, więc to jest bardzo fajne i jak powiedziałem, no na razie te okulary są nowe, tak, mają kilka tygodni użytkowania. Mam nadzieję, że tak zostanie przez więcej tygodni, bo tak naprawdę po tym poznacie dobry produkt, po tym jaka jest optyka, jaka jest jakość jazdy, ale też jak długo ten produkt wytrzymuje bez takiego jakby zużycia się w czasie. Tego niestety Wam nie powiem, ale jeszcze wspomnę o cenie, bo tego nie powiedziałem. siedemset sześćdziesiąt dziewięć złotych i osiemdziesiąt dziewięć groszy za te okulary, więc ponownie nie mało, ale to są naprawdę dwa modele, które niczym nie odbiegają od liderów tej branży optycznej i mi się w nich jeździło bardzo dobrze. A tylko jeszcze przypomnę, żebyście pamiętali, w Uvexie są też wersje S, czyli mniejsze dla osób z mniejszymi głowami, z mniejszymi twarzami. I pamiętajcie, że jest też test okularów dwa trzy sześć, który rok temu dla Was sprawdzałem i link do niego prezentowałem Wam wcześniej, ale jeszcze go też wrzucam w opisie filmu na dole. Ponadto zachęcam Was właśnie do wnikliwego przejrzenia tego opisu filmu, który jest na dole, bo tam też jest mój link do artykułu z testem tych okularów, które dzisiaj Wam prezentowałem. No i na dzisiaj to wszystko. Zostawcie oczywiście kciuka w górze, jeżeli film Wam się podobał. Subskrybujcie nasz kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, a my się widzimy w kolejnym filmie. Trzymajcie się, do zobaczenia.